Hola, hola, kolego, najpierw się chwilę zatrzymaj. Zapraszam cię serdecznie do zasubskrybowania naszego kanału oraz do komentowania filmów oraz na grupę na Facebooku Wojownicy Jacka oraz na naszego Discorda. Zazwyczaj możecie tutaj wpadać i dawać sugestie również do filmów, komentowania, co o nich sądzicie oraz propozycje, konkursy, wszystko, czego zapragniecie. A my widzimy się już w filmie. Buongiorno de Casa de Papel i tak w ogóle, po hiszpańsku, po francusku, po hiszpańsku i tak dalej. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jack Samurai i witamy w kolejnym odcinku Agenta Hugo. Wiem, że bardzo długo nie było drugiego odcinka, ale tym razem już przygotowaliśmy dla was pełne atrakcje przygody. <clears throat> Dobra, koniec już tego pieprzenia. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przygotowałem dla was kolejne trzy poziomy, abyśmy mogli sobie przejść. Tym razem będą to poziomy, które będą rozgrywać się w Aquapolis, czyli w mieście, w którym rozgrywa się cała akcja Agenta Hugo. Więc tak, na razie weźmiemy sobie żyj i pozwól latać. W ogóle, przepraszam, że nie było tak długo tych odcinków.
To jest tor zbierania punktów. Aby go ukończyć, musisz zebrać tyle punktów, ile widać obok ikony punktów.
Stało się tak głównie dlatego, że po pierwsze nie miałem za bardzo chęci, po drugie
Masz na to zadanie ograniczoną liczbę okrążeń, którą znajdziesz obok minimapy.
bardzo dużo rzeczy się ostatnio dzieje. Chciałbym pozdrowić tutaj co po niektórych widzów, którzy oglądają mnie grającego Agenta Hugo i generalnie też chciałbym pozdrowić <clears throat> Mimi, jeżeli by to oglądała.
Czuję się świetnie.
Pewnie będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. Albo ci, co nie wiedzą, no to na razie wam nie powiem. Także też Mimi, pozdrawiam ciebie, pozdrawiam też Rejfę oraz <clears throat> Kinie, którzy by też prawdopodobnie to oglądali i ogólnie witam wszystkich nowych widzów, którzy tutaj się pojawili. Ostatnim, jeżeli dobrze pamiętam, to ostatnio jak to teraz oglądamy, to yy, mm, liczba, nasz, liczba widzów wynosi teraz około, jeśli dobrze pamiętam, siedemset osiemdziesiąt trzy.
Czuję się świetnie.
Także chciałbym was tutaj wszystkich powitać serdecznie. Ci, co są od Smoczego Księcia, od recenzji, od tego innych gier. Chciałbym pozdrowić was wszystkich i zachęcić do oglądania dalszych moich materiałów. Cholera, głupi pociąg.
Hop i w górę!
A może to był złoty pociąg, chociaż nie. Jesteśmy w tym pięknym, a zarazem niebezpiecznym poziomie. Między innymi, znaczy zdaje mi się, że to jest Aquapolis. Tylko to jest chyba taki bardziej teren zurbanizowany. Bo, bo Aquapolis w pierwszej części, jak nie wiem, czy niektórzy pamiętają, wyglądało troszeczkę inaczej.
Hurra! Super!
Tutaj akurat będę musiał troszeczkę wolniej lecieć, bo Tutaj najważniejsze jest zebranie punktów, a jeżeli pominiemy chociaż jeden, no to będzie lipa.
Zebraliśmy połowę potrzebnych nam punktów.
Chciałbym jeszcze podziękować wszystkim obecnym, którzy tutaj są i oglądają moje materiały. Jestem naprawdę wdzięczny, że przez tyle czasu udało nam się zebrać tylu fajnych ludzi. Jesteście naprawdę a niesamowici. No, Hugos! Hugos do cholery, no już miałeś wbić się w innym kierunku. Mmm. Jare, jare. No dobra, spróbujemy więc inaczej. Kurde, nie będę... Kurde, nie możemy ominąć punktów, bo nie ukończymy tego w ogóle.
Hurra!
No! A w ogóle, co robią koło torów kule? Kto to projektował?
Następnym razem bądź ostrożniejszy.
Kto projektował ten pociąg? Halo? Halo? Zarządcy? Chyba geodeci zasrani. Kto w ogóle robił tę trasę?
Aha!
Ja się nie zgadzam. Pamiętacie, co mówiłem ostatnio? Może nie... Dobra. Nie tyle co pamiętacie, bo bardzo dużo czasu minęło, odkąd
Czuję się świetnie.
o, nagrałem ostatni odcinek Agenta Hugo.
Rozniosę cię na pył.
Więc tak, chodzi głównie o to, że musimy zebrać jak najwięcej tych punktów. Głupi robot. Jest kolejny nowy rodzaj przeciwnika, ja to nazywam spodkiem z ostrzami.
Poddaj się! Nigdy nie pokonasz moich robotów!
Au! Au! Nie! Kurde, nie wiem jak to dorwać. O! Zobaczcie. O, widzicie? Ja mam dobry sposób. Albo czekajcie. Poczekamy, aż ten przyjedzie znowu. Uwaga! Cholera, nie da się zwolnić. Aj! O!
Super!
O! Teraz się uda. Patrzcie teraz. Eee, nie wyszło. Dobra, spróbujemy tak. Whee! <laughs> Nie wyszło. A może teraz?
Juhu!
O, o to chodziło. Mniej więcej. Nie, nie!
Hurra!
A! Mam to, dobra. Ej, prawie się udało. To jest dobry sposób. Uwaga, jeszcze raz. Whee! O.
Aha!
Kurde no.
Gaz do dechy!
Cholera. Jak widzicie, to wcale nie jest takie proste, żeby zdobyć te cholerne punkty.
Czuję się świetnie.
Ale jak się uda, to będę w siódmym niebie po prostu. Powiem szczerze, że tego poziomu z pociągami nienawidzę jak najbardziej. Po prostu nie cierpię tego poziomu. Nie lubię zbierania punktów. Ta gra według mnie powinna polegać na wyścigach, a w ogóle takich wyścigów w tej grze nie ma, tylko po prostu różne konkurencje i to jest dla mnie troszeczkę ból.
Hurra! Hurra!
Nie! Nie, Hugo! Hugo!
Ja jestem trolem, a nie akumulatorem.
To się przekwalifikujesz. O, proszę bardzo. Jeszcze tylko sto pięćdziesiąt punktów i już będziemy mieli wszystko. Matko, ile tutaj tych skrzyni od Geekdorfa? W ogóle co on tutaj buduje? Wieżowiec dla pracowników, biuro?
Mamy już to, co trzeba.
Co on tutaj budował?
Jeszcze trochę.
Mi się zdaje, że tak. Czy tylko mi się wydaje, czy ten Geekdorf pomimo swojej postury pająkopodobnego insektu... Kurde, głupi robocisko! Mi się tylko wydaje, czy Geekdorf pomimo swojej brzydkiej, robotycznej postury i...
Jak ci się podobają moje metalowe przytulanki, trolku?
co jest? I wyglądu jak jakiś dziwny pajak z horroru połączonego ze Star Trekiem, to jednak chyba jest przedsiębiorczy. Tak mi się wydaje po prostu. Trochę mogę sobie odpocząć.
Tak jest!
Także postanowiłem nagrać dla was parę odcinków Agenta Hugo, no bo jednak obiecałem, że zrobię tego Lemon Twista i muszę dać jeszcze parę ogłoszeń. Postanowiłem zrobić harmonogram. Tak, postanowiłem w końcu po... Po tym jak ten pierdzielony statek nie będzie mnie ucinał na pół!
Oni próbują nas zabić!
Postanowiłem dać y, harmonogram stream, harmonogram streamów, materiałów i recenzji. Zrobimy po prostu tak. Cały ten harmonogram będzie podany po tym filmie. Au, cholera, zrobię po prostu o tym oddzielny materiał. No przestań, no daj mi chociaż przelecieć. No ty. Więc tak, zrobię o tym po prostu oddzielny materiał.
Oni próbują nas zabić!
Więc szykujcie się na to, że będziecie w końcu mogli bardziej się spodziewać tego, jakie materiały na kanale będą. Ponieważ tak, chciałbym to wszystko zorganizować.
Tak!
Ludzi jest coraz więcej, więc wydaje mi się, że będziecie ode mnie oczekiwać czegoś jeszcze, więc postanowię się po prostu uchylić do tej odpowiedzialności.
Super! Jestem niezwyciężony!
Leć, Hugo, leć! W stronę słońca. Dobra, jeszcze zbierzemy sobie te punkciki. W ogóle mam... Au! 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 System kolizji w tej grze mnie po prostu powala.
No i się udało. Nareszcie, chociaż to dopiero pierwszy poziom, a zostały nam dwa do zrobienia, więc postaram się zrobić tak gdzieś co dwa albo trzy poziomy dziennie. Przechodziłem to wcześniej? Lol. Nie wiem czemu. Dobra, nieważne, w każdym bądź razie.
Super!
Dobra, etap zbierania punktów mamy za sobą. Co mamy następne? Kreatywna nazwa Zagłada Robotów. Nazywa się... Roboty. Serio, kurwa. Naprawdę. Dobra, tu już się kreatywnością nie popisaliście.
To jest tor zagłady robotów. Aby go ukończyć, musisz zniszczyć taką liczbę robotów, jaka jest wyświetlona obok linii robotów.
O! Fajnie, będziemy teraz się napierdzielać z robotami w parku, jak miło.
Na wykonanie zadania masz ograniczoną liczbę okrążeń, która widnieje obok minimapy.
Pani Albright. Cholera!
Super!
Ciągle o tym zapominam. No nie, znowu! Cholera, ja ciągle zapominam, że powinienem inaczej zmieniać to wszystko.
Już nas nie dostaną!
Dobra. Dobra, jeden padł. Au! Dobra, padł drugi.
Hurra!
Pamiętam jeszcze kiedyś potrafiłem zrobić taką sztuczkę, że pomiędzy tą bramą mogłem zniszczyć dwa roboty naraz. O, dobra, mamy trzeciego.
Juhu!
Delikwenta! Haha. Tutaj jest jeszcze fajnie, bo możemy się obracać.
Hurra!
Whee! Co się gapisz, paja? Co się gapisz, skorpionie pierdzielony?
Aha!
W ogóle ty jesteś jakąś dziwną podróbką. Nie podobasz mi się, brzydki jesteś.
A masz!
Ty też jesteś brzydki. Wszyscy jesteście brzydcy. Żeby nie było, na minimapie mamy tutaj rozkład wszystkich tych robocików.
Aha! Świetnie! Unieszkodliwiliśmy połowę robotów Gigdorfa.
Nic z tego, stary. Nie zwiejecie mi, nie tym razem. Wytrzepię was jak karaluchy. Czas na deratyzację.
Czas do dechy!
Aaaa! <laughs> Nic z tego.
Hurra!
A masz. <laughs> Już mamy siedem robotów zniszczonych.
Tak!
Nowy rekord skoczni, proszę państwa.
Tak!
Osied, osied, osied. Osied!
Upewnij się, że tarcza jest aktywna.
Jestem trolem, a nie akumulatorem.
Teraz mi to pani mówi? Pewnie się ta tarcza jest aktywna. No ja bym na to nie wpadł, no.
Aha!
Myślałem, że po prostu przelecę.
Super!
Dobra, spróbujemy inaczej. Jedziemy tak.
Tak!
Załatwimy tego drugiego robota po lewej. Jeśli dobrze zapamiętałem.
O nie no! Minąłem go. Dobra. Teraz nie powinno już być problemu. Nie musimy przecież używać tych osłon. Mam broń.
Czuję się świetnie.
No nie ominąłem! Nie! No nie, fuck!
Jestem niezwyciężony.
Poleciałem złym tunelem!
<laughs>
A, będę musiał zrobić coś innego. Dobra. Będziemy tak.
Tak!
Gdzie to robocisko jest? Tu.
Jestem Hugonatorem.
Mam cię! Nie lubię tych poziomów, w którym trzeba być aż tak dokładnym, jeśli chodzi o załatwianie tych przeklętych robotów.
Hop i w górę! Jestem Hugonatorem.
Jeszcze jeden. Musimy załatwić jeszcze jednego robota.
Już nas nie dostaną.
Tak jest!
Daliśmy tym robotom nauczkę.
I mamy dziesięć!
Ruszajmy na metę.
Check! Ha, ha, ha. Mamy wszystkie potrzebne roboty.
Ha, ha!
Zahaczyłem o nie. No nie!
Poddaj się!
Wiem, już mamy wszystkie, ale...
Nigdy nie pokonasz moich robotów.
Ja chcę po prostu najwięcej punktów zdobyć. Czy to jest grzech?
Teraz jestem kryty.
Oczywiście, że nie. Zdobycie jak największej liczby punktów, aby po prostu pokazać swoją dominację nad frajerami, to nie jest przecież nic takiego groźnego, prawda?
Mam cię w stręciuchu.
Prawda? Oczywiście, że nie. Także wracając. Już zaczynam gadać od rzeczy, a na pewno wam się nudzi.
Super!
Więc tak, postanowiłem po prostu, że wstawię potem harmonogram streamów, ale to będzie w następnym materiale.
Tak!
Będziecie mogli po prostu wiedzieć, czego się spodziewać następnym razem. Jeżeli chodzi o recenzję, to będzie ym, też kolejna niespodzianka, tak, tak jak zwykle zresztą tak robię.
Czuję się świetnie. Rozniosę cię na pył.
Na pewno jeszcze będę musiał coś zrobić na temat jednego serialu.
Hurra!
To nie będzie gra, to nie będzie kreskówka, to będzie coś innego.
Lecimy!
Jestem ciekawy, czy zgadniecie może, co to może być. Ma to coś wspólnego z maskami.
Tak!
Nie, to nie będzie maska z Jimem Carreym, to będzie coś zupełnie innego. Ale tego na razie wam nie będę chciał powiedzieć, bo to będzie niespodzianka, a tak to ja bym zepsuł efekt zaskoczenia. Ile mamy śmierci? Tylko dwie. Nie, to nawet nie jest źle. Dobra, gdzie jest Jack? Przez...
O, dziękuję. No, już nie będzie przez C. No, Jack przez K to mi się kojarzy po prostu z taką jedną grą na PlayStation dwa.
Tak!
Jak and Daxter, jeżeli dobrze pamiętam. Zaginiona szpiegostrada. O, to może być coś ciekawego. Tu mamy tor czasowy.
To jest tor czasowy.
No, tutaj akurat nie będziemy musieli się martwić punktami.
Musisz ukończyć określoną liczbę okrążeń, zanim skończy się czas, tak jak widać obok zegarka.
Dobra, Hugo, dawaj. Odpalamy nitro i zapieprzamy tu na koniec mety.
Liczba wymaganych okrążeń jest widoczna obok minimapy.
Jesteśmy niezwyciężeni!
Pamiętam tutaj parę razy, jak grałem po raz pierwszy, no bardzo często tutaj gubiłem drogę i nie za bardzo wiedziałem, co robić, ale cóż. Teraz powinno być już dobrze.
Tak jest!
Szpiegostrada. Szkoda, że nie ma tutaj głębszej historii na ten temat. Może po prostu chodzi o to, że ta droga miała być dla międzynarodowych szpiegów na, z, O, z S O S, żeby generalnie mieli o wiele lepszy dostęp do nie do, nie do materiałów, tylko do
Hurra!
bazy albo do dotarcia w niektóre miejsca. Dobra. Pamiętajcie, w torze czasowym nie musicie się martwić o punkty, ale jeżeli chcecie rywalizować, to w sumie... Au! Ała, ała.
Czuję się świetnie!
Matko, walnęło mnie, aby to był crash jakiś. No nie, nie, ale dobra, mamy drugie okrążenie. Widzicie, jak szybko poszło?
Arriba!
<laughs> Nie musimy się już o nic martwić, także jeżeli chodzi o ogłoszenia, to będzie następnym razem jakiś harmonogram streamów. I jeszcze taka ciekawostka na temat Hugo. Jeżeli chodzi o gry z Hugo, to mam jeszcze o wiele większy asortyment w swojej szufladzie.
O, tak jest!
Mam jeszcze Hugo Tropikalną Wyspę dwa, trójkę, czwórkę, Hugo w kosmosie, magiczny napój, zaklętą kolejkę. Uuu.
Teraz jestem kryty.
Mam od cholery tego Hugo. Więc jeżeli byście chcieli jakąś inną grę, cholera, niż Agent Hugo, no to... O, proszę bardzo, nowy przeciwnik. Ja, go, ja nazywam go Żukołazem. Znaczy nie, przepraszam.
Tak!
On ogólnie nazywa się Żukołaz. Jeszcze wracając, jeżeli byście chcieli na następnych seriach, abym nagrał jakieś kolejne gry z Hugo, no to zapraszam. A w ogóle taka ciekawostka, bo na starym kanale swoim, czyli na Danonie, bo kiedyś się nazywałem Danon kropka p l, a nie Jack, yy, znajduje się yy, Hugo Czarodziejskie Zwierciadło, tylko te oryginalne Czarodziejskie Zwierciadło, nie te z telewizji, tylko to drugie.
Już po pierwszej połowie, ale nie ma przerwy. Czuję się świetnie. Super!
To w pełni zrobione w trzy D. Więc mam tutaj nagraną oczywiście całą serię, tam bodajże chyba były cztery odcinki. Tak, to były cztery odcinki. A, no i przy okazji chciałem Dafryga pozdrowić, jeżeli by oglądał ten film, bo oglądałem w sumie jego streamy.
Czas do dechy.
Donecika ode mnie dostałeś. Mam nadzieję, że losowanie się udało razem z turniejem, bo nie mogłem akurat przyjść, bo byłem zajęty, także no.
Tak jest! Hehe,
Z mordą mordą. Jeszcze tam postanowiłem jeszcze troszeczkę zacząć ze streamowaniem na Omegle, także jeżeli będziecie chcieli wpadać, no to zapraszam was wszystkich serdecznie. Ła! Uwaga! Skręt! Nadal nie ogarnę. Nie! Nie, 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 nie! Au! Znowu pociąg. Tylko nie boty.
Zmieściliśmy się w czasie. Dobra robota!
Hehehe! Tak jest! I zdążyliśmy. I to mieliśmy naprawdę spory zapas czasu. Całkowity wynik szesnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt. Dobra, moi mili, to by było na tyle. To by był na razie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Agenta Hugo Roborumble.
Jeszcze!
W następnym odcinku prawdopodobnie będzie to odcinek ostatni, ponieważ będziemy już zmierzali do ostatnich kondygnacji leveli. Mianowicie w następnym odcinku udamy się na stację kosmiczną doktora Gigdorfa. Jak sami tutaj widzicie, mamy tutaj nasz statek, ale potem będzie jeszcze walka z bossem, także widzimy się w następnym odcinku Agenta Hugo. Pamiętajcie o łapce, skomentowaniu i wyrażajcie po prostu swoją opinię na temat serwerów. Mianowicie chodzi o Discorda, bo troszeczkę jest martwy, a nie miałem za bardzo czasu, żeby się nim zająć, także no chciałem po prostu przeprosić i jeśli chodzi o administrację tego serwera, to też jest troszeczkę bida z tym, także możecie wpadać tutaj i dawać jakieś pomysły na temat tego, żeby jakkolwiek yy, spróbować jakoś coś zrobić z tym. Także widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia wszystkim.